Cześć, witajcie. Dzisiaj nieco inny odcinek, który myślę, że Wam się spodoba, bo w tym odcinku opowiem Wam o tym, jakich nowości powinniśmy się spodziewać od grupy BMW w 2024 roku, a będzie to m.in. nowe BMW M5, nowe BMW X3, czy też pierwszy w historii Mini Aceman. Bardzo ciekawa przyszłość przed nami, bardzo ciekawy odcinek. Też te wszystkie samochody będziemy chcieli Wam standardowo pokazać jako pierwsi w Polsce, więc sugeruję, żebyście już teraz zasubskrybowali Bawaria Motors TV, czyli największy kanał o BMW i Mini w Polsce. A teraz już zachęcam Was do tego, żebyście dali ten film na duży ekran, wybrali tą największą rozdzielczość, bo zaczynamy. Nie będę Wam w tym odcinku opowiadał o modelach, które są już w naszych salonach, czyli o nowym BMW X2 i nowym Mini Countrymanie, bo o nich nagrałem już odcinki. Opowiem Wam o autach, których w naszych salonach jeszcze nie ma. Pierwszym takim autem, które zostało już pokazane, ale pojawi się w salonach dopiero w maju, jest BMW serii 5 Touring, czyli ta wersja, która jest bardzo popularna w Europie i w Polsce też, bo jest bardziej praktyczna. Ten model, tak jak wspomniałem, pojawi się u nas w maju i będzie dostępny z tymi samymi silnikami co limuzyna, czyli z silnikiem benzynowym 20i, z dwoma silnikami diesla 20D i 40D, z dwoma silnikami hybrydowymi 30E i 50E oraz dwoma silnikami elektrycznymi, z tym, że należy dodać, że silnik 20i oraz dwa silniki hybrydowe dołączą do konfiguratora w trochę późniejszym okresie. Ważne jest w przypadku tego auta to, że pojemność bagażnika będzie taka sama, niezależnie od tego, jaką wersję silnikową wybierzemy. Będzie to zawsze 570 litrów. Często było tak, że wersje hybrydowe lub elektryczne przez te akumulatory zabierały pojemność w bagażniku, a tutaj tak nie jest. W każdej wersji mamy 570 litrów pojemności. Tak samo zbiornik paliwa też jest w każdej wersji, zarówno tej spalinowej, jak i hybrydowej, takiej samej wielkości. Warto też dodać, że pokrywa bagażnika będzie sterowana elektrycznie w standardzie i w standardzie elektrycznie składane będą też oparcia tylnej kanapy z wnętrza bagażnika, czyli w wygodny sposób. No niestety w tym modelu nie będziemy mogli otworzyć samej szyby w pokrywie bagażnika, coś co mamy w BMW serii 3. Dajcie mi znać, czy korzystaliście z tej opcji.
Kolejny model, który został już pokazany, a w salonach będzie w maju, to Mini Cooper. On będzie dostępny zarówno w wersji elektrycznej, jak i w wersji spalinowej. Te wersje będą się od siebie trochę różniły wyglądem, ale będzie łączyło je to nowe, cyfrowe, bardzo wygodne wnętrze. Na początek dostępne będą tylko modele trzydrzwiowe. Cooper pięciodrzwiowy pojawi się pod koniec roku. Pod koniec roku zadebiutuje też nowy Mini Cabrio, a Mini Cabrio to jeden z najchętniej, jak nie najchętniej, wybierany kabriolet na świecie. Kolejny model, który został już zaprezentowany i model, który ja bym chciał obejrzeć, to BMW serii 4 wersja po liftingu i BMW M4 po liftingu. W tych modelach zmieniły nam się reflektory z przodu, a także lampy z tyłu. Na szczególną uwagę zasługują te lampy z tyłu w BMW M4, bo tam dostępne są te bardzo ładne lampy, które mieliśmy w BMW M4 CSL, czyli z tymi nitkami laserowymi. One moim zdaniem wyglądają kapitalnie i teraz są dostępne w BMW M4. W BMW serii 4 nie zmieniła nam się gama silnikowa, natomiast w BMW M4 doszła jedna mocniejsza wersja, która ma 530 koni mechanicznych. Po pierwszych zamówieniach od chwili, kiedy te auta pokazano, widać, że te zmiany, które wprowadzono, spodobały się klientom. Pora na to, żebym Wam opowiedział trochę o modelu, którego jeszcze oficjalnie nie widzieliśmy, o modelu, na który na pewno czekacie, żebym Wam teraz trochę o tym modelu powiedział. Tym autem jest oczywiście BMW M5, nowe BMW M5, to już będzie siódma generacja tego modelu. Ten model to jest takie połączenie limuzyny i auta sportowego, auto, które budzi dużo emocji, daje też dużo z jednej strony przyjemności, z drugiej strony komfortu podczas jazdy. To, co wiemy o tym nowym modelu, który zadebiutuje pod koniec roku, to to, że będzie miał układ hybrydowy, czyli połączenie silnika spalinowego 4.4 V8 i silnika elektrycznego. Moc tego układu to będzie na pewno ponad 700 koni mechanicznych, prawdopodobnie będzie to 718 koni mechanicznych. Dla przypomnienia, poprzednia generacja BMW M5 w tej najmocniejszej wersji CS miała 635 koni mechanicznych. Ten nowy model, to nowe BMW M5 będzie też dłuższe i szersze od nowego BMW serii 5, ale będzie też cięższe od poprzedniego BMW M5. Ten wzrost masy ma być rekompensowany przez ten wzrost mocy tego samochodu i podobno tak jak najbardziej jest. Dodatkowo przez to, że będziemy mieli tutaj auto hybrydowe, to na samym prądzie będziemy mogli przejechać nawet ponad 70 km. BMW M5 to z jednej strony auto sportowe, z drugiej strony limuzyna, więc być może ktoś będzie chciał korzystać na przykład podczas jazdy po mieście tylko z tego silnika elektrycznego. Teraz będzie na to okazja i tak jak powiedziałem, to auto zadebiutuje na koniec roku, ale wcześniej poznamy trochę więcej już takich oficjalnych informacji na jego temat. Myślę, że w momencie, w którym nasi piłkarze, mam nadzieję, z sukcesami będą grali na Euro, wtedy już będziemy wiedzieli oficjalnie wszystkie informacje na temat nowego BMW M5. Bonusem, który jest w połowie tej listy aut, które Wam wymieniam, będzie informacja na temat wydarzeń, dużych wydarzeń, które BMW Group organizuje w Europie. To jest o tyle ważne, że BMW na tych dużych wydarzeniach prezentuje te nowe modele samochodów, prezentuje je dużo wcześniej niż one trafią do salonów. I takie dwa duże wydarzenia, które odbywają się w Europie, to majowe Concorso d'Eleganza, które odbywa się nad jeziorem Como. Tam byliśmy w ubiegłym roku, a drugie takie duże wydarzenie to Goodwood Festival of Speed, który odbywa się w lipcu i spodziewam się, że na jednym z tych wydarzeń, może na obu, zostanie pokazane nowe BMW M5. Ono pasowałoby szczególnie do tego Goodwood lipcowego i dlatego też pewnie będziemy chcieli się tam wybrać z kamerą, żeby Wam to nowe BMW M5 pokazać od razu. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście, żebyśmy się tam wybrali i nagrali Wam odcinek o BMW M5 i innych nowych modelach, które się tam pokażą. Ale to nie jedyne eventy, na jakie się wybieramy w tym roku, bo wybieramy się też na współorganizowany przez nas Rajd Mini, który będzie pod koniec sierpnia. Wybieramy się z kamerą też na trzeci Bawaria Motors Track Day, który organizujemy w połowie czerwca, a także w połowie lipca wybierzemy się na trzeci BMW M Festival organizowany przez BMW Polska. Dużo ciekawych wydarzeń przed nami. Lubię na takie wydarzenia jeździć, bo tam jest okazja spotkać się z Wami i porozmawiać z Wami na żywo i dobrze jest, to jest bardzo pożyteczne móc wymienić się spostrzeżeniami na temat tych nowych modeli z Wami na żywo. No i na koniec jeszcze perełka, kolejny nasz bardzo ciekawy wyjazd, który będzie pod koniec września. Jedziemy wtedy na tor Red Bull Ring, żeby zobaczyć od kuchni, jak wygląda wyścig DTM, czyli zobaczcie, dużo ciekawych eventów będzie też w tym roku na naszym kanale. Dzięki tym eventom będziemy mogli Wam pokazać nowe modele dużo wcześniej, więc jeszcze raz zachęcam Was do tego, żebyście zasubskrybowali Bawaria Motors TV, żeby żadnego z tych materiałów po prostu nie przegapić.
Kolejne auto, które zostanie odświeżone w tym roku, to BMW serii 3. Będzie to już drugi lifting tego modelu. Nie należy się spodziewać wielu zmian, zapewne zmienią nam się lampy, zmieni nam się też zapewne system operacyjny, dostaniemy ten system, który jest wyposażony w widgety. Tych zmian nie będzie dużo, więc po co BMW wprowadza ten drugi lifting? Myślę, że po to, żeby wydłużyć cykl życia tego modelu, tak żeby w 2026 zadebiutowały już dwa nowe samochody, które będą BMW serii 3, bo z jednej strony zadebiutuje auto, które będzie miało konwencjonalny napęd, czyli silnik spalinowy i silnik hybrydowy, a z drugiej strony w tym samym czasie zadebiutuje to BMW Neue Klasse, które Wam już pokazywaliśmy, które będzie miało silnik elektryczny. No BMW tak powiedziało, będziemy produkować silniki spalinowe tak długo, jak to będzie tylko możliwe, dlatego też już za te 2 lata będziemy mieli dwa modele, które też będą określane jako BMW serii 3. W tym roku zadebiutuje też jeszcze jedno nowe Mini. Będzie to pierwszy w historii Mini Aceman i jednocześnie pierwsze Mini, które będzie posiadało wyłącznie napęd elektryczny. To auto pokazywaliśmy Wam z Monachium, tam właśnie pojechaliśmy po to, żeby pokazać kilka modeli wcześniej, jeszcze przed ich oficjalną premierą. Wtedy pokazaliśmy auto, które było jeszcze konceptem, więc ono być może się trochę jeszcze zmieni, ale już widzicie, że jest to auto, które będzie wypełniało lukę pomiędzy Mini Cooperem a Mini Countrymanem. W tym roku pojawi się też nowe BMW serii 1. Ono już jest w tej ostatniej fazie testów. Widziane było też m.in. auto z czterema końcówkami wydechu, czyli M35i. Tutaj też nie powinniśmy się spodziewać wielu zmian, jeżeli chodzi o to, co mamy na zewnątrz. Na pewno nowe reflektory, ale dużo nam się zmieni na pewno we wnętrzu, bo powinniśmy już w tym aucie widzieć to wnętrze, które znamy z innych modeli z tego segmentu, czyli z nowego BMW X1, czy też nowego BMW Serii 2 Active Tourer, czyli będzie trochę bardziej cyfrowo. To też pociąga za tym zmiany, jeżeli chodzi o standard wyposażenia. Ten standard będzie na pewno większy, przez co też wzrośnie nam ta cena bazowa tego modelu, a więcej informacji już tych oficjalnych na temat tego modelu powinniśmy mieć już za kilka miesięcy. Podobnie jak w przypadku BMW Serii 1 będzie też z nowym BMW Serii 2 Gran Coupe. Ono też jest w ostatniej fazie testów i tutaj powinniśmy się spodziewać bardzo podobnych zmian, ale najciekawszym modelem, który będzie miał dwójkę w nazwie, który też się wkrótce pojawi, choć pewnie trochę później niż to 2 Gran Coupe, będzie nowe BMW M2 z dopiskiem CS, bo spekuluje się, że to auto będzie miało tyle samo mocy co BMW M3, czyli 510 koni.
Podobnie jak w przypadku BMW serii 3 będzie też w przypadku BMW X3, bo będziemy mieli równolegle produkowane dwa modele. Z jednej strony auto z konwencjonalnymi napędami, z drugiej strony auto w pełni elektryczne i to auto w pełni elektryczne zostało nam już pokazane. Jest to BMW Neue Klasse X, czyli właśnie pierwszy X tej nowej klasy. On ma być już na rynku dostępny w przyszłym roku, czyli dosłownie zaraz. I tam już widać te wszystkie elementy charakterystyczne dla BMW i to auto też zostało bardzo dobrze przyjęte. Mi się podoba, że jest tam dużo tych nowych cyfrowych rozwiązań, ale też podoba mi się wygląd tego auta. Ono wielkością pozycjonuje się trochę pomiędzy BMW X3 obecnym a BMW X5 obecnym. To jest jeszcze wersja, taki prototyp, ale ta wersja, która będzie już produkowana seryjnie, będzie do niego bardzo podobna. Prawdopodobnie do tej wersji seryjnej zostaną dodane lusterka zamiast kamer, no i pewnie zostanie dodane kilka dodatkowych tych fizycznych przycisków. Z tymi przyciskami to musicie o tym pamiętać. Jest tak, że BMW to marka, która sprzedaje swoje samochody na całym świecie, więc musi wypośrodkować oczekiwania pomiędzy Europą i Stanami, gdzie w większości chcielibyśmy mieć jak najwięcej tych fizycznych przycisków, a Azją, Chinami, gdzie chcą jak najwięcej tych cyfrowych, nowoczesnych rozwiązań, więc to musi być zawsze troszeczkę wypośrodkowane, ale też jak widzicie bardzo ciekawe modele BMW X3 przed nami. Został nam jeszcze jeden model, o którym muszę wspomnieć. Tym modelem jest BMW M5 Touring, bo wiemy już, to już wszyscy wiecie, wy na pewno też wiecie, że jest zapowiedziany powrót BMW M5 właśnie w tym nadwoziu. To auto najprawdopodobniej zobaczymy na koniec roku, z tym, że w salonach pojawi się już w kolejnym 2025. Czego możemy się spodziewać? No tego samego silnika, który będziemy mieli w BMW M5 limuzynie, no ale też więcej miejsca, czyli jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że BMW M3 Touring zostało bardzo dobrze przyjęte na rynku, to możemy się spodziewać, że BMW M5 Touring, który będzie jeszcze bardziej sportowe i jednocześnie jeszcze bardziej przestronne, czyli sportowe auto rodzinne, możemy się spodziewać, że również będzie bardzo dobrze przyjęte na rynku. Jak widzicie, sporo ciekawych premier w grupie BMW przed nami, a to oczywiście nie wszystkie, bo w kolejce czeka już nowe BMW X5, nowe BMW X7, ale to temat na innym razem. Napiszcie mi w komentarzu, na który z tych modeli czekacie najbardziej, który z nich chcielibyście zobaczyć na żywo, albo do którego z nich będziecie się przymierzać. Ja Was też zachęcam do tego, żebyście odwiedzali nasze salony Bawaria Motors i pytali o dodatkowe informacje naszych doradców. Informacje o tych nowościach ze świata BMW znajdziecie też nie tylko na naszym Facebooku, na naszym Instagramie, ale też tutaj na YouTubie w zakładce Społeczność. Tam też Wam wrzucam informacje o wszelkich nowościach, więc jeszcze raz zachęcam do tego, żebyście nas zasubskrybowali. A jeżeli ten film Wam się podobał, to pamiętajcie też o tym, żeby go polajkować. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku Bawaria Motors TV.